Hejka, z tej strony Jessa, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj zaczynamy ten film troszeczkę inaczej i nie sądziłam, że kiedykolwiek w jakimś z moich filmów będę się malować, ale często pytacie się mnie o taki mój codzienny makijaż, a także jest to dobra okazja, aby troszeczkę z Wami pogadać taki chit-chat make-up, chyba tak to się nazywa, na rozpoczęcie tego vloga, więc zaczynamy. Zobaczycie, to chyba będzie najbardziej realne get ready with me, codzienny makijaż, jaki jest na <laughs> YouTubie. Zaczynam od primera. Ja nigdy nie używałam primera, dopóki nie znalazłam tego produktu. Jest to primer firmy Laneige. Ja używam Laneige do pielęgnacji skóry i miałam czasami próbki um, Lancome, Benefit, ale szczerze to ja nigdy nie widziałam różnicy przed i po primerze, dopóki właśnie ten produkt nie wpadł w moje ręce i on jest cudowny i nawet ja, osoba, która w ogóle nie zna się na makijażu, widzę od razu różnicę, jak wygląda podkład, także super. Widzę, że słonko troszkę wychodzi. Ogólnie pogoda w Warszawie ostatnio jest bardzo zmienna, bo na dworze jest słonko, a jak się wychodzi, to jest taki wiatr, że głowę urywa. Miałam też taki zły humor, jak wróciłam, ogólnie tak jak możecie zobaczyć, <laughs> wróciłam do Warszawy i miałam taki zły humor po powrocie, bo wyjechałam z Frankfurtu o godzinie dziewiątej trzydzieści rano, a w Warszawie byłam na pierwszą trzydzieści rano, więc cały dzień, prawie cała noc w aucie. Obudziłam się następnego dnia i czułam się jak taki worek ziemniaków, który został <laughs> przewieziony z Niemiec do Polski. Do tego wstałam lewą nogą, miałam zły humor, było pochmurnie i wszystko szło nie tak, naprawdę wszystko, co mogło iść, więc u mnie też są takie dni, kiedy wszystko idzie nie po mojej myśli. Jeśli chodzi o podkład, to jest to podkład Dior Forever o numerze trzydzieści. On był dla mnie troszeczkę za ciemny, teraz jest już troszeczkę lepiej. Moja twarz jest jaśniejsza niż moje ciało, bo ja twarzy zazwyczaj nie opalam, ale ładnie się dopasowuje i jak go dobrze rozprowadzę Beauty Blenderem, to wtedy w sumie nie widać żadnej różnicy i on ma takie średnie krycie na co dzień. Okej, może być. Następnie korektor, którego używam już od kilku lat, jak nie kilkunastu, nie dobra, nie kilkunastu, od kilku lat. Jest to Fit Me Maybelline. Widzę, że już tutaj już tylko końcóweczka, ale ja w sumie nie potrzebuję dużo korektora, tylko tak troszeczkę pod oczy, bo raczej z cerą nie mam żadnych problemów, więc nie muszę robić też żadnego mocniejszego makijażu, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna.
Teraz puder, jest to Translucent od Laury Mercier, najlepszy puder na świecie. Nie robię żadnego bakingu <laughs> mojej twarzy, nie mam na takie rzeczy czasu, cierpliwości, ochoty, po prostu rozprowadzam takim dużym pędzlem. I miałam dla Was dodać film z moich urodzin, z mojego urodzinowego, urodzinowego weekendu, ale niestety wszystkie moje plany zostały odwołane, a to było spowodowane też pogodą, więc niestety nie mogłam zrobić tego, co chciałam zrobić, ale myślę, że w jakiś inny weekend, jak pogoda będzie ładna, wrócę do tych planów i wtedy nagram dla Was um, takiego vloga. Dlatego ja też rzadko dzielę się czymś, zanim to się nie stanie. Wiecie, jak nie wiem, że na sto procent coś jest zaplanowane, to nie lubię zapeszać. Ogólnie, nie tylko z podróżami, tak ogólnie w moim życiu. A na urodziny byłam em, u moich rodziców w czwartek, w moje urodziny. Wieczorem wyszłam ze znajomymi. Później na weekend pojechałam do Holandii i do Belgii i po raz pierwszy byłam w miejscowości Knokke na plaży. Pogoda nie dopisała, bo było dość wietrznie, ale i tak było super. Naprawdę to były tak fajnie, tak fajne urodziny, tak super spędziłam ten czas, że jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona, mimo że niestety moje plany legły w gruzach, tak to się mówi, przez pogodę. Jeśli chodzi o moje brwi, których tak bardzo nie lubicie, to <laughs> ja dużo z nimi nie robię, bo nie chcę mi się w to w ogóle bawić, więc mam tylko taki puder, który kosztuje dwa euro z Essence, tu są dwa kolory. I ja ogólnie mam ciemne włoski i mam ich dużo, więc też nie muszę za bardzo tutaj tego poprawiać. Zrobiłam sobie microblading, bo tak wszyscy mi pisali o tych brwiach, Boże, jakie brwi, zrób coś z nimi i tak dalej. I ja w końcu dałam się namówić, poddałam się takiej presji i byłam tak niezadowolona, nie podobał mi się ten kształt, mimo tego, że pani w sumie, tak jak Wam mówię, nie miała dużo pracy, bo ja mam tych włosów sporo, to jednak byłam bardzo, bardzo niezadowolona i stwierdziłam, że nigdy więcej nie posłucham się żadnych komentarzy, ani tego, co ludzie piszą do mnie w internecie na temat mojego wyglądu, mojej wagi, czy czegokolwiek innego. <laughs> Możecie mi chętnie powiedzieć, co chcielibyście zobaczyć w filmach, co mam robić inaczej, jeśli o to chodzi, ale jeśli chodzi o mój wygląd, to ja sama mam być zadowolona. Dlatego też ostatnio dodałam Wam na Instagramie zdjęcie w bikini. Teraz jak ważę sześćdziesiąt osiem kilo, ważyłam siedemdziesiąt pięć i pół w lutym, teraz ważę sześćdziesiąt osiem kilo. Chciałabym tak zejść do wagi z tamtego roku, to jest sześćdziesiąt dwa kilo, więc jeszcze sześć kilogramów, ale dodałam Wam zdjęcie w bikini. Teraz, kiedy moja figura nie jest idealna, bo stwierdziłam, no kurde, nie będę się chować, to po pierwsze, a po drugie pomyślałam, że doda to Wam też może troszeczkę odwagi, abyście nie chowały się za jakimiś luźnymi ubraniami i tak dalej, bo każda figura jest piękna, więc nie chowajcie się, dziewczyny. Okej, bo teraz tak się rozgadałam, że rzęsy, dobra, rzęsy. Mam trzy maskary. Maskara Benefit do rzęs na dole i maskara Hypnose Lancome i The Shock Yves Saint Laurent na górę. Ja często maskary zmieniam i pewnie jak ta mi się skończy, a widzę już, że powoli się wysuszają, to kupię znowu jakieś inne.
Myślałam nad tym, aby teraz na lato zrobić sobie przedłużanie rzęs, ale już nie takie perfidne, jak robiłam to kilka lat temu, kiedy miałam chyba cztery czy pięć do jeden i taką długość, która w ogóle do mnie nie pasowała, bo ja mam małe oczy, mam krótkie rzęsy i wyglądało to tak, jakby usiadł na mnie pająk, <laughs> więc tego na pewno nie mam zamiaru robić, ale tak myślałam, że może jeden do jeden albo najwyżej dwa do jeden, tak na lato, jak polecę na jakieś wakacje, jeszcze nie mam nic zarezerwowanego. Ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, teraz um, korektor. Nie, to nie jest korektor, to jest bronzer. Bronzer Bahama Mama. Ostatnio mi spadł i cały się potłukł, ale nie mam zamiaru go wyrzucać, dlatego że jest mi po prostu szkoda. <laughs> Nie lubię marnować e, rzeczy, więc zużyję go. I gdybyście chcieli wiedzieć, co ja tutaj robię, to nie mam zielonego pojęcia. Ja nie wiem, co ja robię. Udaję, że konturuję moją twarz. <laughs>
This could be something.
Tak kiedyś gdzieś widziałam, że taką trójkę się podobno robi. Zaczyna się od czoła i później tak. Nie wiem, czy to prawda, nie wiem, czy to coś daje, ale poudawać mogę. <laughs>
See me around.
I nosek też trochę. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego filmu o operacji nosa w Turcji, to zapraszam. To jest poprzedni, poprzedni film na moim kanale. Jest tam bardzo dużo informacji, zdjęcia i zapraszam Was do oglądania. Dobra, wystarczy. Na koniec róż, o który się mnie pytacie. Mam jeden róż. Ja w ogóle w mojej kolekcji kosmetyków, jeśli chodzi o makijaż, naprawdę dużo nie mam. I to jest jeden, jedyny róż, który mam, California od Benefit i to jeszcze jest ta wersja mini, tak abym mogła sobie go zabierać na podróże. Ale ja go mam od roku i w ogóle jeszcze nawet nie widać dna, więc możecie zobaczyć, jak często, jak bardzo ja się maluję, że nawet w rok nie potrafię zużyć miniaturki, chociaż mam tylko jedną. Chyba jest dobrze. Okej, chciałam powiedzieć, że to na tyle, ale nie, jeszcze dolne rzęsy, o których um, bardzo często zapominam. Także jeszcze dolne rzęsy i jestem gotowa. Coś tam się odbija w tym lusterku. Okej, to by było na tyle. Tak patrzę w podgląd i nagrywałam teraz jedenaście minut, więc tyle zajmuje mi wykonanie mojego makijażu. dziesięć do piętnastu minut, jak czasami mam takie <laughs> powolne ruchy z rana. A więc tak, tak to wygląda.
I w sumie to jest też cała kolekcja moich kosmetyków. Mam jeszcze jeden podkład od Armani, taki bardziej kryjący, jakbym nagrywała jakiś film, wiecie, w słońcu, robiła jakieś zdjęcia. A tak to dużo więcej w mojej kolekcji nie ma, jeśli chodzi o kosmetyki. To jest tak naprawdę wszystko i to są rzeczy, których używam na co dzień, bo nie lubię tego kolekcjonować, dlatego że po prostu się tym nie interesuję i nie czuję takiej potrzeby, aby mieć, nie wiem, pięć bronzerów, dziesięć podkładów i osiem pudrów. Dobra, e, idę teraz jeszcze zrobić moje włosy i dzisiaj mam taki bardziej domowy dzień, bo wróciłam, rozpakowałam moją walizkę. Zanim pojechałam do moich rodziców, to ładnie posprzątałam w mieszkaniu, ale wystarczyło właśnie, że rozpakowałam moją walizkę i znowu jest bałagan. Więc mam pranie, mam sprzątanie, ale wychodzę za chwilkę jeszcze też na endermologię. Tak będzie wyglądał mój dzień.
This could be something. Ain't enough.
Jak już mówię dzisiaj o kosmetykach, to pokażę Wam moje zamówienie z Sephory. Są tutaj tylko i wyłącznie produkty marki Laneige, czyli tej samej marki co mój primer, który Wam pokazywałam. Tutaj jest rachunek z Sephory w takiej <laughs> kopercie, fajnie, fajnie. Te kosmetyki mogliście zobaczyć już w moim vlogu i wiem, że wiele z Was też sobie je zamówiło. One są naprawdę świetne. To nie jest żadna współpraca, a żałuję, bo gdyby Laneige do mnie napisało z zapytaniem o współpracę, to od razu bym się zgodziła. Tak bardzo lubię te kosmetyki i moja kolekcja <laughs> jest już naprawdę spora. Tutaj mam dwa produkty, które znam, bo miałam miniaturki. To są dwa nowe produkty. To jest pudełeczko od primera, którego już nie muszę wychwalać. Myślę, że dzisiaj wystarczyło. I drugą rzeczą, którą kupiłam właśnie sobie w pełnowymiarowym opakowaniu, jest tonik. On przepięknie pachnie, tak świeżo, lekko i czysto, więc jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. A tutaj dwa nowe produkty, które będę dopiero testować. I mam tutaj krem. Do tej pory używałam kremów firmy Belif i też są naprawdę świetne i też je polecam, ale stwierdziłam, że jak już używam Laneige, to wypróbuję też właśnie ich kremu. I ostatnią rzeczą jest płyn micelarny. I do tej pory miałam płyn micelarny od Biodermy, a teraz kupiłam taki różowy od Laneige i zobaczymy, jak te dwa produkty będą mi się sprawdzały. Wróciłam właśnie z endermologii i na vlogu Wam chyba nawet jeszcze o tym nie mówiłam, ale jestem bardzo, bardzo zadowolona z efektów, który daje mi ten zabieg. A teraz taka mniej przyjemna czynność, dlatego że w dalszym ciągu są tutaj moje szafki nocne z Ikei, które czekają na to, aż je skręcę. Nie chciało mi się, ale mam też wymówkę, bo nie miałam nawet w domu żadnych narzędzi, więc wczoraj kupiłam śrubokręt. Gdzie on jest? Gdzieś tutaj za mną.
Dobra, jest. Więc kupiłam śrubokręt i teraz mogę to w końcu zrobić, bo mam w domu dużo rzeczy, wiecie, takich, z którymi nie wiadomo co zrobić i taka szafka nocna jest idealnym rozwiązaniem na to, przepraszam, że tak śrubokrętem mam, i taka szafka nocna jest idealnym rozwiązaniem na to, aby te wszystkie rzeczy pochować. Więc mam nadzieję, że nastanie tutaj porządek, bo dzisiaj mam taki dzień, że cały czas sprzątam i coś robię, a wydaje mi się tylko, że jest większy bałagan, więc nie fajnie. Zrobię sobie chyba jeszcze przed tym coś do jedzenia i zabieram się do roboty. Wcale, wcale się z tego powodu nie cieszę. Dzisiaj na obiad indyk, młode ziemniaczki pieczone i surówka z młodej kapusty. Zastanawiam się nad cateringiem, nad dietą pudełkową, dlatego że teraz jak wróciłam z Niemiec, to praktycznie wszystko, co miałam w lodówce, musiałam wyrzucić, a ja tak bardzo nie lubię wyrzucać jedzenia, więc jeśli macie jakiś sprawdzony catering, to napiszcie mi proszę w komentarzach. Najlepiej taki, gdzie jest kilka opcji do wyboru na każdy dzień. A teraz smacznego! Ostatnio jak to robiłam, to naprawdę nie było e, fajnie. <laughs> Myślę nad tym, czy się z Wami już nie pożegnać, bo wydaje mi się, że mi to troszeczkę zajmie. Gdzie te śrubki mają być wkręcone? Proszę mi pokazać, czy to jest w ogóle... Mają być po dwa, czyli tutaj, okej. Jeden, dwa, te na ukos, czyli tu i tu. Okej, dobra. Chciałabym Was się jeszcze coś zapytać, dlatego że wróciłam teraz... Gdzie ten śrubokręt? Nieogarnięta dzisiaj jestem. E, dobra, wróciłam z Niemiec, byłam też na zakupach na przecenach, kupiłam też nowe buty, kupiłam nową torebkę do kolekcji. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć nowy haul, czy zrobić to na Instagramie, czy zrobić to na YouTubie, bo wiem, że ostatnio taki film był. Nie chcę za bardzo przynudzać, e, więc jeśli chcecie zobaczyć nowy haul, to dajcie mi znać w komentarzach i napiszcie, czy mam to zrobić na Instastory, czy normalny film na YouTubie. A ja teraz się tym zajmę. Wydaje mi się, że dzisiejszy vlog i tak jest już dłuższy od innych i troszeczkę sobie pogadałam. Mam nadzieję, że Was <laughs> nie zanudziłam i w jakimś innym filmie pokażę Wam już po prostu złożone te szafki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzcie mi powodzenia z tymi świetnymi śrubeczkami. <laughs> Tak będzie wyglądał mój wieczór. Także widzimy się niedługo. Pa! Buziaki!